Jaka
Czy był kiedyś król taki, jakim jestem ja? Mądry, piękny, sławny, bogaty oraz pełen zła?
Wuja Kazi.
Dla mnie hołdy i podarki, dla mnie sława i cześć. Ludzie niech zginają karki, gdy usłyszą o mnie wieść.
Największy z największych, królu mój i panie.
A!
Otóż ze wschodu, z dalekiej krainy, poczet trzech królów przed tobą tu stanie, by złożyć ci hołd i przekazać nowinę.
Królowie ze wschodu, a prosić, niech wejdą, hołd złożą mnie. Wiem to na pewno.
Jesteśmy trzej królowie, idziemy ze wschodu. Gwiazda nas prowadzi, gwiazda nas, na nas czeka.
To mój tata.
Prowadzi nas, gdzie Mesjasz się narodził, król królów. My jemu hołd idziemy złożyć.
Lecz nie znamy kraju i nie znamy drogi. Słyszeliśmy o tobie, Herodzie srogi.
A?
Chcemy, byś nam drogę wskazał i nas pouczył, byśmy nie zbłądzili w pustyni i głuszy.
Wieziemy dary jemu, złoto, kadzidło oraz mirrę dla króla, człowieka i Boga. Chcemy stanąć przed nim w jego mieście, by mu się pokłonić i dalej iść w drogę.
Hmm. Mesjasz, król królów, więc nie dla mnie dary.
I to.
Zabiję królów, nie unikną kary. I dziecię, co dzisiaj się zrodziło, też zabiję, by władzy mojej nie szkodziło. Hmm. Bardzo miło powitać i słyszeć, że się król narodził. Idźcie, mili goście, drogą wprost przed siebie. Tam. Nie, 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 tam, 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 nie, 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 tam, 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 tam. A, a, a gdy wracać będziecie, przecież nie zaszkodzi odwiedzić mnie znowu.
I to.
Będzie wam jak w niebie. Nowiny przynieście o Bożym Dziecięciu, abym i ja mógł iść, pokłonić się w szczęściu, złożyć mu dary i umrzeć w spokoju, bo już jestem
Mędrcy świata monarchowie, ciężkie do życia. Powiedzcie nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Mędrcy świata złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść ta smutna, Herod spiskuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
Czy liczysz, Mario, iluż ludzi odmówiło nam dzisiaj noclegu? W kim się dzisiaj litość wzbudzi? W nikim. Musimy spać na śniegu.
Słusznie mówisz, mój Józefie. Ludzie twardzi są jak głaz. Byłoby o wiele lepiej, gdyby gdzieś przyjęto nas.
Są gospody i gościńce, wiele mieszkań i pałaców. Lecz gdy ma się puste ręce, nie ma domu dla biedaków.
Tylko pieniądz dziś się liczy. Domów zamknięte wszystkie drzwi.
Spójrz, stajenka, jaka lita. Nad nią gwiazda, Boży znak. Noc jest mroźna, noc jest cicha. Stajnia ta przygarnie nas.
Będziesz musiał, mój syneńku, w żłobie leżeć, choćże Bóg. Wejdźmy prędzej, mój Józefie, już nie czuję nóg. Możecie śpiewać, to przyszła kolęda.
Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie nowinę. W stajence na sianeczku leży Bóg dziecina. Nie bój się, pastuszku, nowinę zwiastuję tobie. W stajni w Betlejem Zbawiciel leży w żłobie.
Witamy Ciebie, Jezu maleńki, coś się narodził tu wśród stajenki. Tak się cieszę, dzieciąteczko, bo zostaniesz z nami, że przyniosłem Ci w podarku koszyk z jabłuszkami.
A ode mnie masz, maleńki, śmietankę w garnuszku, bo cię kocha, bo cię wielbi małe me serduszko.
Niosę kilka jajek i kawałek sera, niech dziecina z głodu nie umiera.
Jezu mały, co na sianku leżysz, przyjmij te ubogie dary od swoich pasterzy. Przyjmij, dzieciąteczko, mleko i kożuszek, przyjmij szczere nasze kochające dusze.
Przyjmij nasze dary, nasze pieśni granie, Jezu nasz kochany, złożony na sianie.
Wasze modlitwy i dobre czyny złóżcie przy nóżkach małej dzieciny i zaśpiewajcie kolędę miłą, żeby dzieciątku lepiej się śpiło.
Jeżeli do Betlejem pasterze grają sobie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Drogie dzieci, do stajenki idą trzej królowie. W pięknych, drogich szatach, w koronach na głowie.
Ja jestem król ze wschodu, Kacper mi na imię.
Ja z arabskiego narodu. Melchior, poznajecie?
Tak! Afrykanin jestem sam, a więc czarną skórę mam. Jestem Baltazar z dalekiej krainy.
W moim kraju, hen daleko, słyszałem o tobie. Witam ciebie, królu, dziecię położone w żłobie. Gwiazda twoja mnie do ciebie prosto prowadziła. Złoto ci przynoszę w darze, dzieciąteczko miłe.
Ja przyniosłem kadzidło wonne i pachnące, by cię uczcić, Boże Dziecię, na sianku leżące.
A ode mnie wonna mirra dla ciebie zebrana, boś z wielkiego nieba zstąpił, aby cierpieć za nas.
Bóg zapłać wam, goście mili, żeście tak Jezuska pięknie uczcili.
Pauza.
Biegliśmy tu wszyscy duchem, bystrym okiem, czujnym duchem, by w dzień narodzenia złożyć pokłon królowi wszelkiego stworzenia.
Wejdźcie, wejdźcie, goście mili, swoim przyjściem wyście Pana mocno ucieszyli.
Garść miodu leśnego w darze ci przynoszę, byś nie był już głodny. Masz, maleńki. Proszę.
A ja ci orzeszki dokładam do niego, to dary są szczere z lasu naszego.
A ja tu przyniosłam ziarna worek mały, dla ciebie zebrany, byś rósł nam wspaniały. Twoje narodzenie przyniosło nam radość i tym śpiewem chcemy szczęścia dać ci zadość.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
W żłobie na sianie Dzieciątko Boże. Rączki mu zmarzły, nóżki podrętwiały w tym chłodzie. Pozwól, Boże dziecię, że cię rozweselę. W żłobie ci podusię mięciutką pościelę. Będę cię kołysać, cichutko położę. Z nieba gwiazdkę sięgnę, przy nóżkach położę. Żeby cię grzała swoim blaskiem złotym, rozjaśniła ziemię niebiańskim złotym. Postawię bliziutko drzewko choinkowe, zawieszę światełka i aniołki nowe, yy, zawieszę jabłuszka, cukierki i bombki, żebyś się uśmiechnął, gdy weźmiesz do rączki. Słonko z ponad chmury niech dla ciebie świeci, byś w mrozie nie leżał, lecz śnieżnej zamieci. Żebyś, mały Boże, nie płakał, nie szlochał, bo ja cię najwięcej i najmocniej kocham.
Święta do nas przyfrunęły, jak anioły z nieba święta. Blisko siebie dziś jesteśmy, chwila piękna, uśmiechnięta. Pachnie choinka i świąteczne ciasto, błyszczą bombki i gwiazda. Oby ta chwila została na zawsze, tak ciepła, miła, przyjazna. Święta dziś nas przytuliły i zapachem nas kołyszą. Święta pełne snów i marzeń, malowane srebrną ciszą. Pachnie choinka i świąteczne ciasto, błyszczą bombki i gwiazda. Oby ta chwila została na zawsze, tak ciepła, miła, przyjazna.
Grudniowa piękna noc z kolędą przyszła do nas. Grudniowa piękna noc przez ludzi wymarzona. I wokół cały świat pierzynka otuliła, zmieniła w bajkę sad i gwiazdy rozpaliła. Witaj, dzieciąteczko w żłobie, kłaniamy się dzisiaj Tobie. I tak bardzo dziękujemy, żeś zamieszkał na tej ziemi. Dziś choinka przypomina wieczór przy kolędzie, gdy na świecie biała zima królowała wszędzie. Jak to dobrze, że są święta, które godzą wszystkich, kiedy ludzie i zwierzęta są nam drodzy, bliscy, winy sobie odpuszczają, miłość ludzi łączy i łzy szczęścia napływają, wilgotnieją oczy i wzruszają, godzą, łączą szopką kolędami. Pozostaną, gdy się skończą, cudownymi snami.
Przed nami wystąpili w roli Maryi Józefa, Matyldy i Macieja Gryciuk. Brawo! W roli trzech królów wystąpili tata Wiktora Turkiewicza, tata Filipa Borysowa, tata Franka Leonarczyka. W roli aniołów
Zaraz pokażę. Twoja mama jest.
mama Natalii Różańskiej, mama Kacpra Dębskiego, mama Macieja i Ewy Kubiak, mama Kuby Nowickiego, mama Franka Leonarczyka.
Od razu
W roli pasterzy mama Marianny Ignacego Puchałowski, mama Wiktora i Zosi Śmiłowski, mama Antka Ferenca, mama Marty Mielcarek. W roli zwierząt Mama Wiktora Widerowskiego. Mama Antosi Jasia Sikory. I tata Macieja Hojny. No i mama Karola Toboły. Mama Kacpra Kuśmierza. I w roli Dworzanina.
To moja mama?
Tata Antosi Jasia Sikory.
Kochani, a my podziękujemy.
A w roli, a przepraszam, ale w roli reżyserów pani Ania i pani Asia prosimy o
Brawo! Szanowni Państwo, gościliśmy już niejednych aktorów w naszym przedszkolu, ale tak sympatycznych, tak pięknie grających do tej pory nie. Nawet nie wiedziałam, że aż tak pięknie tutaj w przedszkolu. Dziękujemy Państwu za, za to, że tutaj dzisiaj z nami byli, że pokazali to, co pokazali, że mieli na to wszystko czas, ochotę, serce, temperament i naprawdę duże zdolności przy, przeistaczania się w postaci e, no, legendarne, jakkolwiek by to nie nazwać. Mam nadzieję, że skromny upominek ze strony przedszkolaków i gorące oklaski.
Brawo jeszcze raz.
Jeszcze no tak!
Mocno, mocno, mocno!
Ja tylko powiem może w imieniu rodziców, że my również dziękujemy za tę inicjatywę. Przez ten krótki czas bawiliśmy się bardzo sympatycznie. Trochę się poznaliśmy, ale to jest tylko trochę. I myślę, że to jest początek czegoś. Więc zapraszamy. Prosimy o więcej inicjatyw. Jesteśmy otwarci również, bo się dobrze bawiliśmy.
Na pewno będziemy, będziemy na pewno korzystać z takiej okazji.
Dziękujemy pięknie. Brawo. Do widzenia.
Do widzenia!
Tata Maciej.